Przepraszam, jak będzie coś szumiało lub coś takiego. Jesteśmy dzisiaj nietypowo, nie w opuszczonym miejscu, a wręcz przeciwnie, w miejscu nowo powstającym. Buduje to firma, w której pracuje mój serdeczny przyjaciel i po prostu za jego zgodą i uprzejmością zostaliśmy wpuszczeni. Nie mogę zdradzić lokalizacji. Jest tu coś takiego. Budynek jest przeogromny i cały czas powstaje. Obecnie jesteśmy na piątym bodajże piętrze. Mamy jeszcze kilka pięter do góry. Jak widzicie, wszystko powstaje. No coś po prostu z innej beczki. Przepraszam za moje rzadsze filmy, ale spowodowane jest to dosyć, dosyć groźną chorobą i w niedługim czasie operacją. Także myślę, że wrzucę jeszcze ze dwa, może jeden film do właśnie tej operacji i później zobaczymy się już dopiero po. Także tak to wszystko wygląda. Tak wygląda budowa dużego budynku, takiego kilkunastopiętrowego. Tu mamy jeszcze pootwierane wszystko. Robione tak zwane tutaj całe zaplecze. Cała budowa z góry, zobaczcie sobie, jak to wszystko fajnie wygląda. Nie chciałbym, żeby spadł mi telefon. Tutaj takie dźwigi duże. Wszystko jest po prostu, no nie wiem, jak ktoś się fascynuje takimi rzeczami, to jest to fajne. Jeśli ktoś, no to na pewno ktoś powie, że co ty nam tu pokazujesz, nie jest to fajne, nie podoba mi się. No ale to wedle uznania akurat, jak już wspomniałem, z racji choroby nie nagrywam dużo. Trafiła się taka sytuacja, że spotkałem się po dłuższym czasie z kolegą i po prostu postanowiłem wrzucić coś takiego w międzyczasie dla was, żeby coś po prostu pooglądać sobie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. My jesteśmy tutaj na piątym, a tam jest sama góra. Tu już byliśmy. Tu możemy sobie zobaczyć, jak to fajnie wygląda. No i jest, robi wrażenie. Spróbujemy jeszcze przejść w lewe te mieszkania. Nie wiem, czy tędy przejdziemy, ale może się uda. Kolega pewnie wie, którędy przejść, ale ja niekoniecznie. A ich trochę już zgubiłem. Nie, jesteśmy. Jesteśmy w tym długim korytarzu.
Zobaczcie. Jest dosyć późno, ale tu nawet w dzień jest dosyć ciemno, także tu jest kolejna klatka schodowa. Tu nawet w dzień jest dosyć ciemno, bo nie wszędzie dociera światło dzienne. Ale coś sobie zobaczyć się da. No i powiem szczerze, robi wrażenie. Ma być tu około 140, no nawet chyba prawie 150 mieszkań. Także tak wygląda budowa bardzo dużego budynku. Znaczy, bardzo dużego, takiego dosyć dużego. I tutaj takie to wszystko z góry. No, jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia jeszcze przed operacją. Operacja jest na początku listopada. Cześć, trzymajcie się.